Reklama. Budujesz dom, ogrodzenie, a może potrzebujesz desek tarasowych? Odwiedź Tartak Topólka. W ofercie drewno budowlane, drewno konstrukcyjne C dwadzieścia cztery, drewno budowlane strugane, łaty, kontrłaty, deski szalunkowe i dachowe, płyty O S B, pelet sosnowy, paliki do drzewek, podbitkę, deskę tarasową, płoty osłonowe. Oferujemy transport, najniższe ceny w regionie. Tartak Topólka, Topólka sto dwadzieścia siedem. Telefon pięćset trzydzieści sześć zero osiem zero osiem zero osiem. Tartak Topólka. Terminowość, rzetelność i profesjonalizm.
Kochanie, pamiętasz, jak mówiłeś, że moje auto to skarbonka? Że cały czas się psuje, że tego gruchota to nie opłaca się naprawiać, że grat, no to problem z głowy.
Oddaj go na złom do profesjonalnej firmy z wieloletnim doświadczeniem. Autokasacja u Jacka. Skupujemy auta bez względu na uszkodzenia i stan techniczny. Oferujemy najwyższe ceny w regionie, bezpłatny transport i zaświadczenie do Wydziału Komunikacji. Autokasacja u Jacka odkupi każdy pojazd. Zadzwoń pięćset trzydzieści dwieście dziewiętnaście dwieście dziewiętnaście.
Tak brzmi krztusiec u dorosłych. Krztusiec objawia się przewlekłym napadowym kaszlem, który może trwać wiele tygodni. Zachorować może każdy, a wraz z wiekiem rośnie ryzyko groźnych powikłań. Szczepienia przeciwko krztuścowi zalecane są wszystkim dorosłym w postaci pojedynczej dawki co dziesięć lat. Zapytaj lekarza o szczepienie. Materiał powstał w ramach kampanii edukacyjnej Krztusiec nie ryzykuj, organizowanej przez firmę G S K we współpracy z Fundacją My Pacjenci. Nie zastępuje on konsultacji z lekarzem.
Profesjonalne złomowanie i kasacja pojazdów Auto Turbiak oferuje skup aut powypadkowych lub do kasacji. Zadzwoń sześćset cztery dziewięćset trzy dziewięćset trzy, a natychmiast przyjedziemy, zabierzemy i jeszcze dobrze zapłacimy. Złomowanie i kasacja pojazdów Auto Turbiak. Telefon sześćset cztery dziewięćset trzy dziewięćset trzy.
Weź udział w loterii Balcerzak Wędliny z premią. Między szóstego marca a drugiego lipca kupuj produkty promocyjne, rejestruj na loteria balcerzak kropka p l i wygrywaj dwadzieścia tysięcy, pięć tysięcy lub pięćset złotych. Szczegóły na loteria balcerzak kropka p l. Polecam, Jakub Kuroń.
Czy wiesz, że niezależnie od tego, czy jesteś kierowcą, przedsiębiorcą czy właścicielem nieruchomości, możesz zawsze liczyć na Martę Kuraczyk Ubezpieczenia? A jeśli szukasz kompleksowych i dopasowanych do Twoich potrzeb ubezpieczeń komunikacyjnych na życie, mienie czy biznes, to właśnie u nas je znajdziesz. Gwarantujemy bezpłatny parking. Zadzwoń pięćset trzydzieści sześć pięćset sześćdziesiąt sześć siedemset osiemdziesiąt pięć lub odwiedź nas przy ulicy Chmielnej dwadzieścia cztery, lokal jeden. Marta Kuraczyk Ubezpieczenia, bo Twoje bezpieczeństwo jest dla nas najważniejsze.
Panowie i panie, mega rabaty tylko w Hebanie. Przy zamówieniu mebli pokojowych i młodzieżowych rabat minus dziesięć procent, a dodatkowo mogą być bezpłatnie złożone i w opcji dowiezione. Posiadamy stany magazynowe, więc część mebli dostępna jest od ręki. U nas znajdziesz również szafy, meble tapicerowane, meble kuchenne, standardowe, jak i projektowane na wymiar. Sprzedaż także w systemie ratalnym. Salon meblowy Heban zaprasza. Zielony Rynek dwadzieścia jeden, hala S D H.
I po reklamie.